Siemanko, z tej strony Zephyrialis, jest ze mną Jayana.
Dzień dobry.
W końcu nas widzicie. Jest filmik z Pyrkonu, byliśmy na Pyrkonie dwa tysiące dwudziestego trzeciego, było super po prostu. No troszkę mi tam brakowało niby, ale tak czy siak było wpyta. Nie, nie brałem udziału w żadnych prelekcjach, jakie były, więc no, ale teraz będziecie mieli taką małą wideorelację, dość drobną ze względu na to, że po prostu e, nie było za bardzo czasu, możliwości życia w nas, <laughs> żeby to, tego dużo nagrywać, więc e, jak najbardziej tutaj dostaniecie takie przebitki chwilowe z naszego pyrkonowego życia. Ja byłem trzeci raz na Pyrkonie, czwarty raz na konwencie, więc jestem zadowolony. E, trzy kosteczki pyrkonowe już są w kolekcji. Jayana była pierwszy raz i namówiła mnie, ta zła pani namówiła mnie, żebym zrobił sobie cosplay.
Tak.
No i w sensie, no nie udawało jej się przez dłuższy czas, ale stwierdziłem, że gdzieś tam kupowałem sobie jakąś koszulę czarną i tak przewinęło, przewinęło mi się w tym samym dniu, przewinął mi się Kaneki Ken z Tokyo Ghoula gdzieś w socialach i tak stwierdziłem, ej kurde, mam koszulę, mam spodnie, więc brakuje mi tylko peruki i maski, a wiem, że to da się kupić. Więc stwierdziłem spontanicznie z tydzień, z tydzień dwa przed Pyrkonem, że sobie to kupię i nagle jest Kaneki, no. Co prawda dwa dni przed zacząłem dopiero pracę nad peruką, nad maską, przeszywanie maski i tak dalej, edytowanie i tak samo peruki, przycinanie, bo zamówiłem sobie metrową perukę i z niej musiałem zrobić krótkie włosy, które pewnie widzicie gdzieś tam na obrazie. I to była masakra. By the way, sorry, pewnie się świecimy, przynajmniej ja, ale jest po prostu gorąco, są trzydzieści dwa stopnie w Poznaniu.
Tak.
Pogoda niedawno burzowa, teraz słoneczna, więc no, there is not lekko.
Parno. Strasznie.
Jest tak parno, że to jest masakra. No i zrobiłem Kanekiego Kena, a ta tutaj pani była Erzą z Fairy Tail.
Dokładnie tak.
No i właśnie, byłaś pierwszy raz na Pyrkonie, jak ci się podobało?
Yy, szczerze, naprawdę myślałam, że nie spodoba mi się, yy, bo początkowo byłam przekonana, że to nie moje klimaty i w ogóle takie przebieranie się i, i w ogóle i w szczególe. Ale później jak już zaczęłam pracować na przykład nad cosplayem, bo wszystko robiłam sama, nawet specjalnie pofarbowałam włosy do niego, zamiast kupować peruki, hashtag oszczędzanie.
<laughs>
Yy, I spodnie też robiłam sama, ręcznie je malowałam i wszystko tak naprawdę było zrobione ręcznie. I później jak już tam pojechałam i jak ludzie zaczęli sobie na przykład robić ze mną zdjęcia albo chwalić mój cosplay, albo dostałam w ogóle naklejkę Erzy od jednego gościa, tak, nieważne w jakim wydaniu, ale dostałam, no to tak, no miło było strasznie i, i na pewno w następnym roku pojadę.
No właśnie, czyli wiemy, że za rok pojedziesz.
Tak.
Ja od dwóch lat chyba planowałem cosplay, w sensie na pierwszej edycji mnie to nie jarało, na drugą edycję zastanawiałem się, żeby zrobić cosplay, ale stwierdziłem, że pierwsze co muszę do tego cosplayu, to pójść na siłkę. No i poszedłem na siłkę i jeszcze powiedzmy ten rok roboty się przyda, matko, leje się ze mnie. E, jeszcze ten rok roboty się przyda na, na to, bo robię Gildartsa z Fairy Tail, pewnie wam się w tym momencie, mam nadzieję, wyświetli na ekranie. E, I Gildarts jest moją ulubioną postacią z tego anime i jednak troszkę tam trzeba sobie przypakować, a to jest trochę roboty. E, więc za rok też planuję cosplayować, mam nadzieję, że z kimś z was się spotkam i że będę mógł sobie zrobić z wami jakieś fajne wspólne zdjęcie. E, tymczasem, czy ty masz już jakiś plan na za rok?
Powiedzmy, że mam. Mam ym, aktualnie w głowie trzy pomysły na jakieś potencjalne przebrania, cosplaye na następny rok, ale nie będę nic zdradzać na razie, bo wszystko się może <laughs> zmienić.
Dobra, to będzie tyle z naszego gadania, bo my przede wszystkim chcemy wam pokazać tegoroczny Pyrkon, więc nie będzie to długi filmik, jakąś tam wam muzyczkę znajdę i zapraszam was do oglądania tegorocznego Pyrkonu z naszej perspektywy.
Właśnie lecę po Jayanę! Moi drodzy, z Jayaną zaopatrzyliśmy się w mochi o smaku jakim?
Truskawkowym.
I będziemy robić recenzję mochi truskawkowego z Pyrkonu.
Nie radzę sobie z otwarciem.
Tylko musisz to umieć otworzyć.
I jeszcze tego nie wywalić przy okazji.
Dotknę ci katanę.
Dotknij mi to.
Włożyłem ci ją głębiej, wiesz?
Świetnie.
Także ten jest wpyta.
Tak. Czekaj, bo ja nie chcę tego wywalić.
Dawaj, Diana.
Ty to jeszcze nagrywasz? Po co?
Chcę zobaczyć, <laughs> chcę, chcę, żebyś pokazała swoje umiejętności manualne.
Przerwij nagrywanie, bo ja sobie nie radzę. O,
Nie, no przecież recenzja musi pójść.
tak, recenzja. No dobra. O, o, o.
Tak wszędzie po kawałku będziesz otwierać?
Tak, dokładnie.
Dobra.
Już wyjęłam.
Trzymaj mocno udami. Ej, tu coś jest.
Jakiś sosik co to jest?
Co to jest? Otwórzmy to. Ej, to jest coś do posypania.
Co?
Ty, to może być posypka smakowa. Nie wiemy, co to jest, ale posypiemy to na jedzenie. Będzie dobrze.
A co jak to, a co jak to jest pochłaniać wilgoci?
Pochłaniacz wilgoci w mochi.
<laughs> No, oczywiście, że tak.
Przecież mochi samo w sobie wiadomo, że musi moczyć.
Trudno. Co jest?
O, ale wpytę, węgiel mamy.
<laughs>
Tym się okaże, że, okaże, że to rzeczywiście nie jest spożywcze. Weź trochę na palec.
Pachnie spożywczo. Pachnie spożywczo. No tak. Nie smakuje, jakby to było spożywcze. Ale pachnie, więc...
W ogóle nie smakuje. <laughs>
Takie... Don't eat. <laughs>
Wpytę.
Tymczasem konia.
<laughs>
Dobra, to tam.
Dobra.
Jak pani to ocenia?
Sztuczne, ale dobre.
Mmm, nie lepi się tak jak takie mochi, które znam.
No.
Moi drodzy, jesteśmy w ostatni dzień Pyrkonu i właśnie chillujemy bombę pod halą piątą. I jest ze mną Erzana.
Ryzana, tak dokładnie.
Jayano, jak się bawisz?
Świetnie się bawię, super. Za rok na pewno przyjadę.
No trudno. E, także ten, nie pozbyliśmy się jeszcze Jayany, ale damy radę.
Eris, no.
Pozdrawiam widzów tego wąsacza. Nie wiem, jakich on ma widzów. Nawet ja nie oglądam, więc nie wiem, ale pozdrawiam. Tak, to tyle na teraz.